Kochane dzieci, witamy Was w Bibliotece Miejskiej w Górze. Dziś zapraszamy Was na kolejne wierszoczytanie. Usłyszycie wiersz Juliana Tuwima pod tytułem Spóźniony słowik.
Spóźniony słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji.
Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po 11, a Słowika nie ma.
Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku.
Może mu się coś zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość. To skowronek z bandą skowroniątek. Piórka. Głupstwo, bo odrosną, ale głos... O, majątek! O.
Nagle zjawia się pan Słowik, poświstując skacze.
Gdzieś ty latał? Gdzieś ty fruwał? Przecież ja <laughs> tu płaczę!
A pan Słowik słodko ćwierka: wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!